Stopił się po tym, jak wchłonąłem energię z reaktora nanoform.
Siema i witajcie w kolejnym odcinku ze Spidermana.
Co? Jeszcze żyjesz?
I za chwilę zobaczymy, co będziemy robić.
Właśnie przez chwilę czułem, jakbym nie żył.
Ale możecie, pamiętajcie, żeby subskrybować i łapkę w górę chociaż, albo jakiś komentarz.
Ale potem uwolniłem całą energię poprzez mini-wybuch. Na szczęście nie zniszczyłem labu.
Rany, nie nadążam za tymi twoimi mocami. Jaki masz teraz plan?
Dobra, musimy poczekać, aż pogadają.
Zdaniem wujka powinienem udać, że chcę dołączyć do Undergroundu, a potem ukraść Nuform, żeby Finn go nie użyła.
Wow, czyli miałby się okłamać?
Ta, ale nie mam innych pomysłów.
Wiesz, co się przyda?
Co tu jest?
Tylko nie lista za i przeciw.
Lista za i przeciw.
Stary, muszę działać.
A, no tak. Powodzenia. W razie czego dzwoń.
Dobra, co za misję mamy? Hmm. Szybką podróż zrobimy.
Wujek poradził mi, żebym dołączył do Under...
Dobra.
Złodzieje napadają na firmy w Harlemie. Może to ci, którzy okradli Teo.
Zobaczmy.
Cześć, Spidermanie. Jestem Caleb. Miło cię poznać. Widziałem twój mural u Teo.
A, to był ten drugi. Ale jestem do usług.
Ach. Ostatnio wszystkim firmom w okolicy skradziono zapasy. Papier, apteczki, środki do dezynfekcji. Działamy lokalnie. Nie podniesiemy się po czymś takim.
Zgłaszałeś to?
Pewnie, ale nikt nie bierze nas na poważnie. Kamila prowadzi po sąsiedzku restaurację. Postanowiła działać i pojechała do centrum wysyłkowego, które nas zaopatruje.
Spotkam się z nią, może się przydam.
Dzięki, Spidermanie. Dobrze, że ktoś nas strzeże.
Dobra. Czyli musimy tam tysiąc pięćset. A, szybka podróż wyłączona. Dobra.
Hej, Ganki! Badam sprawę kradzieży na ulicy Handlowej Harlemu. Czyste cięcia Caleba i pana Fuerte.
Uwielbiam pana Fuerte. Próbowałeś arepas?
Najpierw superbohaterstwo, potem jedzenie. Takie są zasady.
Racja, racja. To jaki jest plan?
Znaleźć skradzione rzeczy, ustalić, kto za tym stoi, czy to się łączy z gośćmi, którzy obrabowali sklep Teo.
Prosto.
Brzmi dobrze. Będę w pogotowiu, gdybyś potrzebował jakiejkolwiek pomocy.
Dobra, hop.
To centrum, które zaopatruje Caleba. Gliny? Co jest grane?
Zdaniem świadka byli więźniowie wsadzili do bagażnika kłócącą się z nimi kobietę. Wiemy, kim jest?
Dzięki kamerze Oscorp. Camila Vasquez, właścicielka Pana Fuerte w Harlemie.
O rany. Porwali Kamilę. Muszę jej poszukać, ale glinom się to nie spodoba. Może jeśli przyjrzę się poszlakom... Kamila stawiała opór. Muszę ustalić, gdzie ją zabrali.
Odwróć, przeczytaj.
Paragon z parkingu. Chinatown. Okej, ale gdzie w Chinatown?
Mi się już kończy kamuflaż.
Robisz ostatnio dużo nadgodzin.
W okolicach świąt zawsze brakuje ludzi, więc ktoś musi się złapać.
A tylko ty nie masz.
Spoko, dobrze. Nie mam rozumu.
Ten gość przeszkadza.
Co to było?
Tak, teraz mogę się temu przyjrzeć.
Zobaczmy.
Kurtka z warsztatu samochodowego Davida. Ktoś ją upuścił, zanim odjechał. Hej, wiesz, gdzie znajdę warsztat samochodowy Davida? Na Manhattanie jest ich dwanaście. A w Chinatown? Jest. Wysyłam ci adres.
Dobra. Muszę wyciszyć chyba telefon.
Komunikat z Chinatown. Widziano kobietę pasującą do opisu naszej ofiary.
Ruchy!
Hej, Spidermanie. Wiesz coś o naszych zapasach?
Tak! Ci złodzieje! Myślę, że Kamila przyłapała ich na kradzieży. Porwali ją!
Co? Na pewno?
Tak. Postaram się jej pomóc.
Ach, całe szczęście, że się zjawiłeś, Spidermanie. Dziękuję.
Nie ma za co.
Zostawcie mnie w spokoju!
Mamy.
Gliny! Spadamy stąd!
Nie, nie, nie!
Ty.
Wypuśćcie Kamilę!
Czy ja dobrze widzę? Kamila jest w aucie?
Tak!
Tym, które pędzi przez Manhattan i zaraz się rozbije?
Tak!
O mój Boże.
Dobra, tego nie mogę, czy nie?
Kamila, trzymaj się! Szybciej!
Dobra.
Kamila, jesteś cała?
Pomocy! Proszę!
Kolejne. Chyba jeszcze kierowca, nie? Dobra, mamy, mamy. Ja sobie za ten czas telefon wyciszę szybko.
Muszę otworzyć bagażnik.
Dobra.
Pomóż mi!
Wszystko dobrze?
Spidermanie, ja, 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 ja nie myślałam, że... Ale ci ludzie!
Już w porządku. Jest bezpiecznie.
Tych zbirów ktoś wynajął, by kradli nasze zapasy, żebyśmy splajtowali. Trzymają nasze towary w dokach przy F D R, niedaleko mostu.
Odzyskam je. Pomóc w czymś jeszcze?
Nie, nie, wezmę taksówkę. Gracias. Uratowałeś mi życie.
Dobra, czyli do doków musimy się udać.
Ganki, Kamila jest cała. Przyłapała tych drani na kradzieży zapasów. Ktoś ich do tego wynajął.
O, właśnie. Trochę pogrzebałem. Ktoś złożył anonimowy wniosek o wywłaszczenie i zamknięcie nieruchomości w okolicy Kamili i Caleba.
To musi być sponsor naszych złodziejaszków. Chce zająć ten teren?
Zdecydowanie. Ja z kolei złożyłem wniosek o zbadanie historii tego niedoszłego kupca.
Stary, jesteś geniuszem. Lecę do doków, żeby odzyskać zapasy. Odezwę się.
Hop.
Kontenery. Wszędzie kontenery. Gdzie ukryli zapasy? Oni muszą wiedzieć. Podsłucham ich i dowiem się, co otworzyć.
Ciekawe, co powstanie na tej ziemi.
Może mieszkania, biura.
Będzie stąd dealował?
Pewnie tak. To łatwa kasa.
Nie w mojej okolicy.
Słyszałeś, że szef chce zamknąć Fist?
Główny ośrodek czy ten w Harlemie?
W Harlemie. Pewnie potem kupi ten teren.
Co? No nie, łapy precz od Fist. Niczego się tu nie dowiem. Muszę podsłuchać innych. Nie słyszę stąd, co mówią.
Nie wiem, czy będę dla niego pracował, jak zacznie działać w Harlemie.
Dlaczego nie? Przecież sypie kasą.
Nie podobają mi się niektóre jego plany. Prochy, okej. Przekręty, spoko. Ale zabijanie?
Od kiedy to jesteś taki święty?
Trzeba mieć jakieś granice.
Nie tego szukam.
Co zamierzasz zrobić z tym szajsem? Nożyczki fryzjerskie, serwetniki?
Wywalimy to. Jak chcesz, możesz już zacząć. Zielona skrzynia z białą gwiazdą.
Okej. Teraz się nimi zajmę.
Pokonaj przestępców. Ale fart. Dobra. <clears throat> O kurde. Nie będą mnie bić tutaj. Ile jeszcze ich zostało? Trochę. Ci z bronią.
Koniec.
Punkt dla Harlemu. Drużyna tajemniczego szefa poniosła porażkę. Teraz zapasy. Zielona skrzynia, biała gwiazda. To ta skrzynia. Muszę ją otworzyć. Jest zastawiona. Może ten dźwig?
Dobra.
Zablokuję koło. Jest. Teraz muszę wyjąć zapasy ze skrzyni.
To Spider-Man, brać go!
Serio? Kolejni? Szef dał wam wyrzutnie rakiet? Gość ma gest. Nie pozwolę wam pozbawić ludzi dorobku życia!
Co on robi?
Nie dajcie mu zabrać zapasów!
Tego trzeba moment przynajmniej, bo...
Dlaczego zamykacie salon fryzjerski? Jest potrzebny!
Bo bez tego starczy z tą rakietnicą to niezłe. O, jeszcze jeden.
Chyba nie zagrzejecie miejsca w Harlemie.
Dobra. Zobaczmy.
Bingo! Skradzione zapasy. Hej, Caleb, znalazłem zapasy. Wyślij do doków ciężarówki, pomogę wam.
No i mamy to, no.
Mieliśmy już ogłaszać bankructwo i zwijać interes. Dzięki tobie znów stajemy na nogi. Dzięki, ogromne dzięki, stary. Wpadaj, jak będziesz chciał się obciąć. Nic nie płacisz.
Maska nie będzie przeszkadzać?
Coś się wymyśli.
Właśnie, musisz też dużo jeść, bo jeszcze dorastasz. Zaglądaj do pana Fuerte. Przygotujemy ci coś pysznego. Zgoda?
Nie musicie się odwdzięczać.
Wszyscy w okolicy się zgadzają. Naprawdę nam pomogłeś, Spidermanie.
Dobra, bo kolejna misja będzie długa.
Spisałeś się, Spidermanie.
I tutaj będziemy się żegnać. Dzisiaj taki krótszy odcinek. Także pamiętajcie o łapkach w górę, subskrypcjach i komentujcie. I trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych odcinkach, nie? Siema.